To tutaj?
No.
O! Śpiąca jesteś?
No. Aż chciałam być jak ten dziadek ostatnio, co nam zwrócił, tobie zwrócił uwagę w wanie, że wyłącz ten telefon, bo próbuję spać, to samo chciałam zrobić.
Oj, oj, oj. Trzeba zrobić. A ja słuchawki sobie założyłem, nic mi nie przeszkadzają.
Ale już ten, dosłownie 2 minuty to było przed, więc
Oj, oj, oj. Dzidziuś się nie wyspał. Marudny jest. Ile spaliśmy? Co to taki dym?
5 godzin?
5 godzin? Dobra, 5 godzin. I dzisiaj lecimy na Similan Islands. Jaki bejbul. O, a gdzie moje okulary? Mały psotnik. <laughs> Popatrz. No ale brudny jest. Mokry jest.
Całe w ten.
Trochę niewyspany. Ale mnie głowa zaczęła boleć. O, chyba sobie głowę zamroziłem tym vapem. <laughs> 7 rano jest jakoś?
Pół do ósmej.
Poszliśmy o 1:30 jakoś spać. I kupiliśmy wycieczkę za ponad 5 koła batów na Similany. I to jest chyba pierwsza część, śniadanko. Jemy śniadanko. To jest całodniowa wycieczka. Wyjechaliśmy o 7 rano i będziemy wracać jakoś
Piątej będziemy na miejscu.
o 5 wracamy z powrotem do hotelu, a jutro kolejne miejsce. Także jest egzotycznie. <laughs> Jest egzotycznie, są palmy.
Traveling insurance, very important.
Śniadanko.
Full details of your second thing, the voucher.
Kaweczka.
If you still have the voucher,
I lecimy. Parówki. <laughs> Z ryżem. I z jakimś dmuchanym kurczakiem, o ile to kurczak. Pomyłka, to nie był kurczak. Jakieś ciasto smażone na głębokim oleju. Boże, jaki ja dzisiaj jestem fashion killer. Czapka z logo mi się meczuje. O! Dobra, wyczułem interes. Ludzie potrzebują pieniędzy, a nie ma bankomatu. Sprzedam 1000 za 2000. Kto jest chętny? Kto jest chętny? 1000 za 2000. Gotóweczka, gotóweczka. Ty говорит по-русски?
Nie.
Нет? Ja też nie говорит. Yellow only, wołają nas.
38อ๋อรวม งั้นก็40ใช่ไหม40พอดี 40ล้วน Okay, ladies and gentlemen, we're gonna go to Similan Island. Clap your hand for yourself. Clap your hand for my Captain Ted. 1 hour 40 minutes we talk again. Thank you. ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
Pierwszy OPR zebrany. Nie można podpływać do tych skał. Ale pięknie to wygląda. Okulary zaparowały. Najgorzej. Najgorzej. Totalnie nic nie widzę. Wszystko za mgłą.
Z tą laską cały czas coś jest nie tak. Jak się nie zżygała, a teraz się utopiła. Kurwa, ja nie wiem. Ile ludzi wystarczy, żeby zatrzymać łódkę?
ไม่มีคนไทย
Mnie.
Jeden ziomal.
Follow me, follow me. Yellow, yellow, smile.
Jolo? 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 Czy ona mnie woła? Bialutki. Jest taki ziarnisty, taki jak mąka jest dosłownie. Piękna plaża. Nie no, robi wrażenie. Nie ma co, no nie widzi. To dotychczas ze wszystkich miejsc zwiedzonych to jest najlepsza plaża, najlepsza woda. Totalnie wygrało, nie? Jeszcze nie byliśmy tutaj nurkować. To znaczy nie byliśmy nurkować tutaj. O Jezu, jaki tu jest widok.
Tam?
Mówię, że te skały same w sobie tutaj robią niezłą robotę.
No, jest przepięknie.
Niezłego dodają uroku tej wyspie. A ta wyspa się nazywa jakoś konkretnie? To jest Similiany, to jest ogólnie to wszystko tutaj, nie?
Tak, park.
Similan National Park. A ta wyspa to po prostu wyspa ósma chyba się nazywa? One są ponumerowane.
Tak, na Similanach nurkowaliśmy, to była wyspa dziewiąta, teraz jesteśmy na ósmej. Pierwsza, druga i trzecia jest zamknięta.
A, bo tam trwają jakieś nie konwersacje. Tu. Pomóż.
No jakieś rekonstrukcje robią.
Rekonstrukcja rafy, niech tak to nazwijmy. No, ale woda szał. Szał macicy. Szał macicy, widzowie. <laughs> Drodzy subskrybenci. Jedyne, z czego nie jestem zadowolony, to to, że ta wycieczka jest tylko godzinna. To znaczy, wycieczka jest całodniowa, ale na tej wyspie znajdujemy się tylko godzinę. A z tego, co zobaczyliśmy tutaj na pierwszy rzut oka, na przypłynięcie, wydaje się to być prawdziwym rajem. Krzyczała do ciebie?
No, bo popłynęłam tam, gdzie nie można. Na skały.
A nie krzyczała, żebyś wychodziła już z wody?
Nie, bo przy niej byłam potem.
To jesteś pierwsza do wejścia i ostatnia do wyjścia z wody, nie?
No. Ostatnio wchodziłam na pokład.
O. Zobaczymy, co mamy do jedzonka. Dobra. Co dają do żarcia? Spaghetti. O Jezu, ile tego mięsa. Aż mi się wylewa ten sos. Dobra, jest spaghetti. Kurczak. I jakieś warzywka. Ręczniczki. Gogelki. Idziemy sobie posnorkować.
No nie, no po prostu raj, nie? Po prostu, kurde, pięknie. Patrz ten piasek. Mąka, po prostu mąka. I ta woda. Jezus Maria. Ta woda. Ale idzie taki blask od tej wody, od tego piasku, od wszystkiego. Ja nie wiem po prostu, czy jest tak jasno, czy o co chodzi, że aż mnie oczy bolą. Normalnie oczy bolą mnie od patrzenia na to wszystko. Ja chcę stąd wracać. <laughs> Żartuję, kurde. Dobra, gogele są założone. Można siupać.
Ale musimy wracać do łódki, bo nasz czas się skończył. Także lecimy na kolejne miejsce. Ale nie chcę się z tym zbijać. No kurde. Użyję bardzo boomerskiego słowa. Jest czadowo. <laughs> Tutaj
Ten jak wyglądasz, jakbyś nie nurkował w ogóle, a ja
nurkowałem tyle, że już nie mam siły wchodzić do wody. Ktoś zgubił rurkę. Taką o, jak ta żółta. I byliśmy na głębokości 10 metrów. No i tak mówię, spróbuję. I dałem radę. Wyciągnąłem ją.
nie było 10 metrów chyba.
No to skoro mi powiedział, no pod łodzią było 10 metrów.
Pod łodzią było 10 metrów, a tam obok było może z połowę mniej.
Ale to było przy samej łodzi. No.
Nie wiem, niemożliwe jest wejście na 10 metrów.
No dobra, no to weźmy pod uwagę, że długość ręki jak wyciągnę, to mam ile? Pół metra? To byłem na 9,5.
<laughs>
Takie rzeczy, hemoglobina, dywersyfikacja, dyfuzja i takie tam ładne widoczki.
Idziemy nurkować.
Nie, ty idziesz, ja zostaję.
Ja idę nurkować. <laughs>
Ja już nie mam siły. Dziadzia musi poleżeć. Dziadzia jest, dziadzia był, dziadzia wszędzie, dziadzia tu, dziadzia tam, dziadzia wszędzie.
Dziadzia gra, dziadzia ma, dziadzia wszędzie. Patent na patencie to dziadzi orędzie, ziom.
Dziadzi orędzie.
A ty, a ty, a jak...
Dopłynęliśmy do kolejnego punktu. Tak jak nie, chyba wcześniej wspomniałem, że te wyspy tutaj są ponumerowane. Tam jest wyspa siódma?
Tak, na siódmą nie możemy dopłynąć, bo są zbyt niby duże fale.
Nie, możemy się rozbić, a nie chcemy tego.
Dlatego
I przypłynęliśmy na szóstą.
tak.
To jest wyspa szósta.
Clap your hand for my captain. Clap your hand for my crew. A tip for them. They have to share. They have to share. So you can prepare this a tip for the guy. They have very, very little salary. So.
Kapitan Kurdupel nawet nie sięga podłogi.
Dziadzia jest, dziadzia. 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 Dziadzia jest, dziadzia.